No cześć, witam Cię na, na kanale Student Nie Czarodziej. Kilka tygodni temu wrzuciłem zadanko z dynamiki, w którym rozmawialiśmy sobie o rzucie poziomym. I jak wiadomo, rzut poziomy ma to do siebie, że jakaś tam masa, która jest poziomo rozpędzona do jakiejś tam prędkości początkowej i ta prędkość początkowa, załóżmy, jeżeli opory powietrza <clears throat> pominiemy sobie, albo są niewielkie, ona będzie, ponieważ jest to w polu grawitacyjnym Ziemi, oczywiście będzie sobie spadać, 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 no i gdzieś tam sobie spadnie, tu będzie, tu będzie ten punkt spadku, jest jakiś zasięg, tam było zadanie, które w tym zadaniu chodziło o to, żeby policzyć zasięg. W ogóle dziękuję za komentarze, bo bardzo fajny komentarz był. Czy można kopnąć tak piłkę, żeby leciała już cały czas? Zawsze, żeby leciała zawsze. Bardzo dobre pytanie, bo ja powiem, co można zrobić, żeby tak zrobić. Załóżmy, że ta piłka, ta pomarańczowa piłka jest tutaj. Narysowałem sobie ziemię. Super komentarz, dlatego pokażmy to, co by się musiało zdarzyć. To jest ta piłka. I teraz bierzemy sobie normalnie, wrzucamy prędkość i ta prędkość będzie taka sama, czyli znaczy taka, nie może być taka sama, no załóżmy, że jakaś prędkość początkowa jest V zero. I teraz co zrobić, żeby ta piłka nie spadła, żeby nie było sytuacji takiej, że ja ją tu wezmę, kopnę, ona sobie tu spadnie, oczywiście w dużej skali narysowane. Można tak zrobić, żeby na przykład ta piłka chciała sobie lecieć, tak jak było w pytaniu, że już zawsze będzie leciała, czyli po prostu będzie okrążała sobie Ziemię na jakiejś wysokości. Jak to, jak to zrealizować? No wiadomo, że jak piłka będzie okrążać Ziemię, to będzie na nią, będą na niej działać, będą na nią działać dwie siły. Dwie siły. Jedna siła to będzie siła grawitacji i druga siła to będzie siła odśrodkowa. I teraz, jeżeli uda nam się tak zapewnić, żeby siła odśrodkowa równała się sile grawitacji, to wtedy będzie ta piłka sobie latać wkoło Ziemi, okrążać Ziemię, tak samo jak satelita.
Tylko teraz jaką dużą prędkość by trzeba jej nadać, żeby to się udało? No bardzo prosto możemy sobie to obliczyć. Wiadomo, że a, no trzeba jeszcze wrzucić tutaj sobie wys- wysokość Ziemi i jakaś tam wysokość. Czyli, przepraszam, promień Ziemi plus jakaś wysokość. I to będzie promień Ziemi plus H. Załóżmy, to jest jakaś tam znana, znana wysokość, którą można sobie wstawić. I ta siła odśrodkowa to będzie równa masa piłki razy prędkość ta początkowa do kwadratu przez promień. Może trochę bardziej zmieszczę się tu, R Z plus H. Czyli przez promień, po którym ta piłka sobie okrąża Ziemię. No i oczywiście to też musi się równać sile grawitacji czy sile ciężkości. Możemy tu siłę, siłę ciężkości dla uproszczenia wrzucić, czyli będzie masa piłki razy przyspieszenie ziemskie. A jeżeli wrzucimy sobie siłę grawitacji, to przy tych odległościach to może rzeczywiście będzie lepsze. To będzie G razy M plus y, masa Ziemi razy masa piłki przez y, promień do kwadratu. Czyli jeszcze raz, musi być zapewnione, że siła odśrodkowa będzie równa sile grawitacji. Czyli musi być taka prędkość. Ta prędkość musi być ściśle określona. I jeszcze jedno. Musi być tak, żeby opór powietrza nie spowodował, że prędkość tej piłki spadnie. No bo jeżeli rzucisz ją na wysokości, nie wiem, metra, czy kilometra, czy dziesięciu kilometrów, to to jeszcze, jeszcze jest atmosfera ziemska. Ale właśnie na przykład satelita, który okrąża Ziemię, on już jest tak wysoko, tam może to być, nie wiem, sto pięćdziesiąt kilometrów nad Ziemią, dwieście kilometrów. I tam są tak małe opory powietrza, że prawie ich nie ma, także to można sobie przyjąć, że tam jest próżnia. I to jest też warunek, żeby to H było, załóżmy, że w przybliżeniu jakieś tam sto kilometrów plus. Nie pięćdziesiąt, bo to jeszcze za mało. Yy, czyli mamy siłę odśrodkową, siłę grawitacji. Yy, I teraz spokojnie można sobie tu wziąć, yy, z, yy, a tutaj przepraszam, bo tu nie jest kwadrat, tylko tu jest yy, masa, prędkość do kwadratu przez promień. Kwadrat jest tu. Yy, czy można sobie to teraz wziąć i uprościć? Czasem się jakieś błędy zdarzają, to nie ma, że nie ma, że nie ma błędów. Tu sobie uprościmy i masę piłki też sobie uprościmy i praktycznie z tego już mi wyjdzie Prędkość początkowa do kwadratu G razy masa Ziemi przez R Z plus H. Jeśli ta prędkość, która by zapewniła, że kopniesz piłkę i ona będzie zawsze, yy, zawsze lecieć, zawsze lecieć, to znaczy zawsze lecieć nad ziemią, to właśnie będzie pierwiastek, stała grawitacji, która jest znana, masa Ziemi też jest znana, przez promień Ziemi plus ta wysokość, która jest no, porównywalna, z, z, znaczy nieporównywalna, no jest dużo mniejsza niż promień Ziemi, ale załóżmy, że tam może być sto pięćdziesiąt kilometrów. I w przybliżeniu, ja Ci mogę powiedzieć, ile to jest tak naprawdę. To jest po prostu pierwsza prędkość kosmiczna, czyli około gdzieś siedem i dziewięć dziesiątych kilometra na sekundę. To jest dużo. To jest dużo. No ale to jest jakby taka prędkość jest potrzebna, żeby jakby ta piłka leciała cały czas i żeby ta siła odśrodkowa była tak duża, tej, taka, taka duża jak, jak siła grawitacji. Komentarz bardzo dobry, dziękuję jeszcze raz i proszę o następne i, i oczywiście proszę o dalsze subskrypcje, bo nigdy za wiele. I jeżeli jeszcze komuś z Was jakiś fajny komentarz nasunie, to bardzo proszę, możemy na tej podstawie coś tworzyć, bo to zawsze wychodzą ciekawe rzeczy. Tutaj trochę była dynamika, tutaj troszkę grawitacji wyszło i, i, i zawsze coś, coś nowego. Dzięki bardzo i do następnego.